Mordziaki! Mordziaki! Mordziaki?
Odlotowe ceny na start szkoły w Auchan.
Teraz przy zakupie dwóch zeszytów marki Auchan trzeci dostaniesz gratis. A przy zakupie artykułów piśmienniczych trzydzieści procent ceny wróci do Ciebie na konto skarbonka. Auchan, co zaplanuje, to kupuje.
Świetnie. Teraz mam smaka na Azję. O, na takiego McWrapa teriyaki. Najbliższy mak. Jest! Robię to! Do maka i z powrotem. Będę jak ninja! Nic mnie nie powstrzyma. Mam cię!
Masz smaka na McWrapa teriyaki? Myślami jesteś już w maku.
Planowany jest dłuższy postój. Za utrudnienia przepraszamy.
Utrudnienia?
Witaj w klubie wracających do rzeczywistości. W salonach Empik i na empik kropka com znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz do szkoły w super promocjach. Na przykład pięćdziesiąt procent rabatu na drugi produkt z kolekcji Square It, klocki Lego One Piece i tysiące podręczników. Empik. Witaj w klubie.
Jak tanio rozwiązać problemy z dziećmi? Zaopatrzyć je w sześć kubusiów w cenie pięciu i wysłać na księżyc. Dla oszczędności w tej roli banan dwa dziewiętnaście kilo, a w roli Wenus żona. Tesco, stopujemy inflację.
Wszystkich nas tu ciągnie, by przeżyć piękny.